Start the clocks, can we just slow it down? You raise your
Trzy!
Manko!
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej konkurencji. Adam kontra Tata.
Tata.
Tata? A dzisiaj będziemy mieli taką ciekawą konkurencję. Daj, ja sobie sam napompuję. O kurde.
Dobra, mamy coś takiego. To nie jest reklama, tylko to są takie baloniki do...
Dokładnie, a nie mieliśmy innych bez tego.
Także ten. Ja mam czerwony, Adam ma czarny.
O,
Dobra. Konkurencja będzie polegała na tym, to będzie trójbój.
ale twardy.
Nie wiem, oszczepniczy, dobra, balonowy. Pierwsze będzie rzut, tak jak oszczepem. Za drugim razem kopiemy nogą, gdzie spadnie, i za trzecim razem uderzamy jak do serwowania
Z tego miejsca, gdzie spadnie. I tak pierdyknąć. O tak.
siatkówkę na przykład. Dobra, żeby nie przedłużać, zaczynamy.
Kto zaczyna?
A co za różnica? Czekaj, patyczka wezmę.
Aha, dobra, nieważne. A dobra. Raz, dwa.
<laughs> Aha, pomyliło mi się. No dobra. <laughs> Bo powietrze mi zejdzie.
Brawo! Dawaj.
Czyli ja.
Ja nie mogę, ty.
Leć, Adaś, leć!
Dobra, cześć.
Już?
Start!
Wiatr z boku.
<laughs> Poleciał daleko.
Ale teraz to za to...
O ja pierdzielę! Toż to jest 10 metrów.
Mój jest tutaj.
Wow! Pa, zaraz wygram.
Wow.
<laughs> Teraz kopnięcie?
Tak? Mam nadzieję, że ci wróci. <laughs>
No nie wiem, jak wróci, to go zabije, nie? <laughs> Nie! Nie!
A nie mówiłem, że dwa razy?
Może być dwa razy.
<laughs> No dobra. <laughs>
Początek jak tata. Wow, wow. Aha, tam był tata na początku. Dobra, teraz muszę pizgnąć. Nie!
Dobry.
<laughs> Dobra, tutaj niech będzie.
No dobra, niech będzie. Wiadomo, na tym krzaku wisi.
Dobra.
Już?
Tak.
Leć, leć, leć!
Wow!
Leć, leć! O kurczę.
<laughs> Z wiatrem poleciał. Tata nie trafił nawet.
Jest!
Jo! Ty! Ej, ej! Remis! No, wygrałeś.
Ale chyba mój troszkę dalej. <laughs>
<laughs> Kurde.
Dobra, trzecia dogrywka.
No, dogrywka. <laughs> A ja już kamerą poleciałem, ty.
Ja cię!
Oj, coś słabiutko ten.
Oj, coś słabo mi idzie. Ale... No dobra. Mistrzostwo świata.
No.
O kur...
Ty patrz na to!
Wygrał, wygrał.
Wygrałem.
Już praktycznie wygrał.
Dalej jechać?
No jedź, może rekord pobijesz.
Aha, no tam krzak. Tu jak poszedł.
No nie za bardzo, ale grzybek rośnie, nawet dwa.
Tam był mój rekord. Jest rekord chyba. Na pewno.
Nie, raczej nie.
Nie, jest.
No dobra.
Grzybki są.
Olszówki. Tutaj Adama, tam jest mój.
A więc <laughs> konkurencję wygrywa.
Dzisiejszą konkurencję wygrywa oczywiście mało byka. <laughs> Ale ja za to ninja.
Patrz na mój bitek.
<laughs> Dobre, może chcesz drugiego?
Spocimy.
Dawaj go, kurwa. No, jak Adam będzie wyglądał kiedyś tak jak <laughs> Pudzian, no napij go. Jo! No, strach się bać. Dobra, nie będziemy dalej marudzić. <laughs> No, ci za to klata rośnie. <laughs> Nie będziemy dalej przedłużać. Subik, łapka i komentarz. Bardzo mile widziane.
Subik, łapka.
Hej, hej, hej i do następnego razu.
Wow, jak ja duży. Tak to wygląda!
A teraz idziemy na grzyby. Jak strach na wróble.